Mam kwiatki. I zaraz wracam do domu, do Warszawy. Wróciłam do domu i lecę na zakupy do wyzwania, które zaczynam jutro. Jutro zaczynam tydzień za 70 zł i jestem w ogóle mega opalona. Nawet może troszkę zjarana. Czy chcesz kontynuować? Mam zakupy, wracam. Wróciłam z zakupów i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Wyszło super, akurat było prawie wszystko, co chciałam, a czego nie było, no to po prostu trochę pozmieniałam plany. Ale jestem naprawdę bardzo zadowolona. Już Wam pokazuję i we vlogu po prostu dam Wam ten obrazek jako zajawkę, a całość zobaczycie oczywiście w tym dedykowanym filmie z tego tygodnia. Myślę, że jest naprawdę sporo rzeczy i są też takie różne ciekawe, jest i tofu, są różne ciekawe owoce jak agrest i rabarbar nawet, także super. I nawet boczniaki.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj właśnie zaczynam mój tydzień za 70 zł, także będzie ciekawie, będzie dużo gotowania. Właśnie skończyłam przygotowywać śniadanie i są to dzisiaj tosty z pesto pietruszkowym, tofu wędzonym, pomidorem i szczypiorkiem, także nice. Zabieram się do jedzenia, a zaraz potem muszę lecieć, bo idę do lekarza. A potem może pójdę się gdzieś pouczyć, nie wiem, zobaczymy. A tutaj moje piękne kwiatki, które sobie przywiozłam ze wsi. Boczniaki. Dzisiaj był dziwny dzień, dzisiaj był dzień głównie odpoczynku. Wczoraj razem z dziewczynami robiłyśmy projekt na zajęcia, ale nie skończyłyśmy, także w przyszłym tygodniu będziemy jeszcze kończyć. A ja dzisiaj, tak jak mówię, miałam dziwny dzień, taki trochę na odpoczynek. Wieczorem poszłam sobie do parku, wróciłam rowerem, także przyjemne zakończenie dnia. A w przyszłym tygodniu w środę bodajże, albo w czwartek, mam egzamin i to jest mój jedyny egzamin w tej sesji i mój w ogóle ostatni egzamin na studiach. Także plan na resztę tygodnia to jest po prostu nauka i tyle. I cieszenie się latem. Trochę już zaczynam odczuwać takie znużenie i zmęczenie tymi vlogami, tymi weekly vlogami, ale niemniej cieszę się, że w ogóle sobie coś takiego wymyśliłam i że faktycznie to robiłam przez cały rok akademicki. Także zostało nam jeszcze tych vlogów kilka. I powoli już czuję, że coraz bardziej mi się nie chce, ale jednak tak, pociągnę to do końca, żeby mieć te 40 vlogów z 40 tygodni ostatniego roku studiów. Nie wiem, czy jeszcze coś takiego kiedykolwiek powtórzę. Na chwilę obecną nie planuję, ale pewnie weekly vlogi co jakiś czas będą się pojawiać. Tylko po prostu nie w takiej formie i nie na zasadzie, że zobowiązuję się do 40 tygodni pod rząd, bez żadnej przerwy do nagrywania vlogów i montażu tego z każdego dnia, bo to jest jednak troszkę za dużo. I dzisiaj też pierwszy raz od bardzo dawna wyregulowałam sobie brwi i wydaje mi się, że to robi naprawdę dużą robotę, więc tak, taki update <laughs> z tego dnia. Idę się ogarnąć, zrobić skincare i do spania.
Lecę na pilates w Sadach Żoliborskich. Zobaczymy, czy jestem w stanie robić pilates. Nie wiem, nie byłam nigdy na pilatesie. Tak, widzę się z Kasią, razem idziemy.
Byś miała Asia jakąś salę. Mój gabinet. Dziewczyna i
Dziewczyna z jabłkami.
Czone i jest pizka.
Dzisiaj jest strasznie dziwna pogoda i nie do końca wiem, co ze sobą począć. Chciałam wyjść rano na zewnątrz, ale była burza. Teraz jest przed 15 i właśnie szykuję się do wyjścia, ale widzę, że jest jakaś taka chmurka podejrzana. Także zobaczymy. Dzisiaj też idę się spotkać z Kasią i idziemy na jagodzianki. Outfit check, jak zawsze, kompletnie basic.
Tutaj nie jadłam niczego i teraz stwierdziłam, że tak, to jest
No to się cieszę, że akurat to będzie twoje pierwsze doświadczenie. Mam jeszcze jagodziankę dla Olci, z którą będę się dzisiaj wieczorem widziała. A teraz idę na wegańskie lody.
I jagoda?
Tak. Jednak wracam do domu, zjem kolację i wtedy widzę się z Olci i dam jej jagodziankę. Let's go. Idziemy spontanicznie na wieżę widokową. Just being tourists. Ale jak pachnie.
Czekałam na to przez cały rok. A bo to jest twoja pierwsza w tym roku.
Tak!
Tak.
Mm.
Social anxiety hitting hard.
Mieć czosnek. Naprawdę całkiem sporo. Dzisiaj miała być taka produktywna niedziela, ale nie wiem, po prostu cały ten tydzień jest jakiś totalnie rozbity. Nie wiem, co się wydarzyło. W ogóle obudziłam się przed 11. To się nigdy nie zdarza. Ja się obudzę koło godziny 6, 7. Nie wiem, o co chodzi. Czy moje ciało po prostu tego potrzebowało, bo nie wiem, może się rozchorowuje. Nie wiem. Wróciłam do domu co prawda późno i poszłam spać jakoś koło 1:30, ale still, pobudka o 11 to jest jakiś kosmos dla mnie. Także jest ciekawie. Podsumowując jeszcze dwa poprzednie dni. W piątek byłam z Kasią na pilatesie i było super, bardzo mi się podobało. Byliśmy też na pizzy, a wczoraj byłam na jagodziankach też z Kasią, potem byłam na lodach sama i właśnie robię równocześnie mój tydzień za 70 zł i może ktoś z Was spojrzy na to i pomyśli, o co chodzi, co się dzieje z tym tygodniem za 70 zł, czy się poddałam? Otóż nie. Tak jak dzieliłam się z Wami przy okazji robienia ostatniego tygodnia moimi przemyśleniami i tym moim bólem, że jakby coraz ciężej mi się to robi, bo w czasach pandemii i tak nigdzie nie wychodziłam, nie miałam żadnych spotkań towarzyskich, więc to nie był dla mnie problem po prostu jeść tylko to, co miałam w ramach wyzwania, gotując sobie. Natomiast teraz, kiedy mam jakieś życie <laughs> towarzyskie i jest już koniec kowida, to jest to po prostu ciężkie, jakby nie wychodzić nigdzie z nikim przez cały tydzień i generalnie jeść tylko te rzeczy zaplanowane. I właśnie pod tamtym filmem wiele z Was napisało, że jakby w ogóle nie ma problemu i po co <laughs> ja się tak katuję tym, że przecież nikt nie będzie miał mi za złe, jak pokażę jakby ten tydzień, te 3 posiłki dziennie, a prywatnie będę sobie jadła tam cokolwiek innego. I ja wiem, że i tak znajdą się osoby, które się do tego przyczepią, w końcu jesteśmy w internecie, ale dla mnie najważniejsze jest to, że moja stała widownia nie ma z tym problemu i nie będziecie się czuli, jakbym was oszukiwała, bo tak, jednak wiecie, content to nie jest zawsze życie, ale no ja się po prostu staram jak najbardziej, żeby tak było. Natomiast może faktycznie tutaj to było trochę bez sensu, takie nie wiem, ciśnięcie, żeby były tylko te rzeczy w ramach wyzwania. Także przy tym wyzwaniu jakby faktycznie gotuję te 3 posiłki dziennie i je nagrywam, pokazuję, ale też prywatnie jem inne rzeczy i też nie każdy z tych posiłków faktycznie zjadam. A też właśnie, no tak jak byłam na pizzy w piątek, czy wczoraj na jagodziance i lodach, no tego nie pokażę w tym wyzwaniu, bo jakby nie jest to część wyzwania. Nie jest to ten content, który na to nagrywam. Myślę, że to i tak wiele nie zmienia, jakby nie wiem, co to jest za różnica dla ludzi, czy ja faktycznie zjem te posiłki, które pokazuję, czy nie. Chciałam Was update'ować, żebyście wiedzieli. Tak, a samo wyzwanie będzie dosyć późno na moim kanale, pewnie jakoś we wrześniu, coś takiego. Poza tym dzisiaj miał być dzień nauki, bo w czwartek mam egzamin, do wtorku muszę oddać 2 prace pisemne, jedną indywidualną, jedną grupową. I to jest moje główne zadanie na nadchodzące dni. Czy mi to wyszło? Jeszcze nie, jeszcze. Ale dzisiaj wreszcie przysiadłam do zaplanowania nauki na najbliższe dni. Rozpisałam sobie to wszystko na dzisiaj, poniedziałek, wtorek i środę, bo w czwartek egzamin jest chyba jakoś koło 10. A także tak, jestem gotowa do działania, zaraz się zabieram do tego. Jest jakoś po godzinie 18, muszę jeszcze zrobić kolację i ją nagrać do wyzwania. A o 21 przyjeżdża Kasper, także też pojadę chyba na dworzec go odebrać. I do tego czasu muszę się uwinąć i czegoś muszę się nauczyć. Jednak zamiast się uczyć, sprzątałam, bo przyjeżdża Kasper i on ma uczulenie na kurz, więc zawsze tak staram się dosyć dokładnie posprzątać przed jego przybyciem, żeby jakby czuł się dobrze i nie miał jakiegoś ataku alergii. Tak, więc teraz lecę na dworzec, a więcej nauki będzie na pewno w przyszłym tygodniu, bo już nie będę miała wyboru. Będzie już tak blisko do egzaminu, że będę musiała, także jeżeli chcecie produktywne dni ze mną i motywację do nauki, to zapraszam do kolejnego vloga. Zdążyłam jeszcze z kanapką, bo właśnie pociąg wjeżdża na stację.